Uh, zimno, ale pięknie. Na temat witaminy C, moi drodzy, powiedziano już bardzo wiele, przelało się wiele słów hejtu i uwielbienia. Natomiast bez względu na to, co my sobie o tej witaminie myślimy, to ona nadal pozostaje witaminą C i bez względu na nasze przekonania w organizmie pełni swoje funkcje, a nasz organizm bardzo jej potrzebuje przez cały rok. Najważniejsze funkcje witaminy to przede wszystkim wsparcie układu odpornościowego, szczególnie białych krwinek, to udział w syntezie kolagenu i elastyny dla wsparcia największego organu w naszym układzie odpornościowym, czyli skóry, oraz wsparcie funkcji psychologicznych. Witamina C jest też antyoksydantem, czyli uzbraja nasze komórki w dodatkowe elektrony, które wykradane są przez wolne rodniki tlenowe. To tylko skrót długiej listy właściwości witaminy C. Ja w tym sezonie zimowym, ale też przez cały rok bardzo mocno polecam i sama też stosuję Altrient C, który jest połączeniem witaminy C i fosfolipidów. Niezbędne fosfolipidy tworzą kapsułkę, za pomocą której witamina C jest wprowadzona wprost do krwiobiegu i do komórek. Dzięki temu możemy szybko i bardzo efektywnie uzupełnić na bieżąco niedobory. Efekty widoczne są dość szybko, nie tylko w poprawie nastroju, zwiększonej odporności, ale też w wyglądzie i stanie naszej skóry. Koniecznie wypróbuj Altrient C w tym sezonie zimowym i przekonaj się na własnej skórze, czy warto.